Dzisiaj mam dla Was, <laughs> dzisiaj mam dla Was, kochani, cudowne, przepiękne serduszka z turmalinu, przepiękne. Turmalin wiemy, że nas chroni. Nosząc takie serduszko, czy nosząc taki nawet orgon, moje cudowne orgony, one są przygotowane do wysyłki tutaj. My zamykamy kanały energii. Akurat ten orgon ma na celu pobudzenie u nas energii, ale też ochronę. Natomiast to serduszko, przepiękne z turmalinu, nie tylko generuje dobrą energię, ale także, ale także, kochani, zamyka nam kanały energii w sensie pozytywnym. Więc tutaj, jeżeli idziemy w takie środowisko troszeczkę trudne, czy wchodzimy w takie, w takie trudne energie, to ono ma nas na celu chronić, odbija tą energię i wzmacnia naszą aurę. To jest takie bardzo ważne. Co mogę dalej Wam polecić? Przepiękna kula, przepiękna kula tutaj z onyksu, cudowna. Ja ją zawsze mam też w przeczytaniach. Możemy, my ją możemy też do różnych rzeczy tutaj użyć. Pierwsza sprawa, bardzo mocno chroni, wspiera naszą intuicję, oczyszcza w ogóle trzecie oko. Możemy ją użyć też do masażu, do pobudzania energii przede wszystkim, jeżeli chodzi o rozprowadzanie energii w różnych częściach ciała. Kiedy nas coś boli, kula onyksowa bardzo dobrze zabiera ból, ściąga ten ból. Bardzo dobrze też oczyszcza energię. Możecie spróbować, tylko to musi być wasza kula i potem ją można po prostu czy w, w dymie, czy poprzez, czy poprzez, czy poprzez właśnie tutaj jakby wodę oczyścić. Co dalej możemy? Możemy z nią pracować właśnie poprzez kulę onyksową, możemy po, tutaj z nią pracować w celu powiększenia, <laughs> ja to nazywam naszego trzeciego oka, intuicji, oczyszczania też naszej aury, ale tutaj to już Was zapraszam na kursy, kursy uzdrawiania energią. W filmikach dużo będzie i dużo jest na ten temat, więc zapraszam Was serdecznie. Pozdrawiam.